Dzień dobry, dzień dobry. Gorący temat. Na gorąco, drodzy Państwo. Szczepienia na COVID, a cukrzyca. Czy są jakieś przeciwwskazania? Ja powiem tak, jak sami Państwo wiedzą, jestem już zaszczepiona dwukrotnie, jestem bardzo zadowolona i uważam, że należy się szczepić, o czym mówiłam w moich postach. Natomiast naprawdę nie ma przeciwwskazań do szczepienia COVID u pacjentów z cukrzycą. Wręcz jest to grupa pacjentów, którzy powinni w pierwszej kolejności być szczepieni. Oczywiście, proszę Państwa, jedynym przeciwwskazaniem do szczepienia przeciw COVID jest COVID-19, jest wcześniejsza alergia na białko. Natomiast nie szukajcie, że tak powiem, ucieczki od szczepienia. Należy się zaszczepić przeciw COVID. Powiem jedno, ważne, żebyście też zrozumieli, po co się szczepimy. Szczepimy się po to, żeby wyjść z tego zakrętego kręgu, żebyśmy wreszcie wrócili do codzienności. Szczepionka nas nie uchroni przed wystąpieniem, przed infekcją, ale na pewno przed ciężkimi powikłaniami COVID. Liczę na to, tak jak obiecuje nasz rząd, że pacjenci z cukrzycą będą tą grupą uprzywilejowaną, tą grupą, bo to wiadomo, że cukrzyca jest chorobą przewlekłą i będę mogła śmiało z wykrzyknikiem wypisywać pilne skierowanie na COVID. Te przeciwwskazaniem może jest brak chęci, być może przeciwwskazaniem też jest jakaś bardzo niewyrównana cukrzyca, ale chcę powiedzieć jeszcze o jednym. Udowodniono, ostatnio czytałam takie badanie, że u pacjentów z otyłością i cukrzycą szczepionka działa słabiej. Także starajcie, dbajcie o wagę, starajcie się po prostu dobrze przygotować do szczepienia. Dziękuję. Zachęcam do komentowania, lajkowania i zadawania kolejnych pytań. I cieszcie się życiem.